Witajcie kochani, z tej strony reykotka, a to jest kolejny odcinek Ori and the Will of the Wisps. Od razu zaznaczam, że bardzo możliwe, że ten odcinek podzielę wam na dwa. Nie będę, wiecie, żegnać się i nagrywać od nowa, tylko po prostu może być tak, że będę grała przez godzinę, po prostu przetnę wam to na pół, zedytuję i wrzucę na kanał w dwóch osobnych odcinkach. Jeden odcinek będzie dzisiaj, czyli 12, a jutro będzie kolejny odcinek 13. Oba odcinki będą o godzinie 18, więc takie informacje tylko, jeżeli byście byli ciekawi. A teraz przejdźmy sobie od razu do gry. Zaczniemy sobie prawdopodobnie w tym samym momencie, w którym skończyliśmy, mam przynajmniej taką nadzieję. Od razu powiem, że grałam sobie trochę prywatnie na innym save'ie, bo po prostu tak mi się mega podoba ta gra, że nie mogłam się powstrzymać. Więc zobaczmy, gdzie nas w ogóle wywali tutaj. Nie wiem gdzie. Mam wielką nadzieję, że teraz grafika będzie znacznie... W sensie, że będzie lepiej działało. O! O, wywaliło nas przy drzewie. Z tego co widzę, nie mogę kontrolować Oriego. I z tego co wiem, tutaj właśnie znajduje się nasza nowa broń. O, mój kontroler się odezwał. Ło. O, stracił przytomność. Gdy budziło się pradawne światło, Naru i Gumo szukali wśród nocy. O, biedni, szukają nas. No nie martwcie się, jesteśmy niedaleko. O, widzicie? Trzeba zmierzać tam. To the quiet forest. O, znowu te kotki. Boże, one są takie słodkie. Cześć, kociaki. <laughs> O. Nie jesteś jak inni. Jak wszak. <laughs> Jak wszak. <laughs> Jak wrzask. W tobie płonie pradawne światło. Drzewo o tym pamiętało, wiedziało, jaśniało. Boże, jest tacy słodki. Przekazało ci swoje wspomnienia. Błysk. Zdobywasz nową umiejętność. Przytrzymaj lewy przycisk. O, i możemy sobie przypisać właśnie tutaj do naszego kontrolera. Ja wolę, żeby atak był w X-ie. Więc tak właśnie zrobię. A teraz użyj światła. Chcemy to zobaczyć. Oj, to jest broń, pani, teraz to cały świat mój. Żeby to tak zawsze działało. Tutaj nic nie ma. O, sam się zabił. <laughs> A, zapomniałam, że nie mam double jumpa. Zauważyłam, że jak nagrywam, to gra się dużo bardziej tnie niż kiedy gram sobie prywatnie. Więc możliwe, że będę musiała coś z tym jeszcze zrobić. Ale póki co zdobyliśmy kamień i jest to magnes. Będzie nam on tutaj nasze pieniądze zabrane z zabijania tych potworków. Po prostu automatycznie do nas będą przyciągane. Szkoda, że nie ma tej umiejętności zostawionej właśnie, bo już kiedyś mieliśmy raz tę umiejętność. Dobra, czyli chyba... Pardon, tutaj mamy wszystko w tej części jaskini. Super jest to, że możemy tutaj sobie, wiecie, przeglądać po prostu mapę. O, cześć maluchy. Światło cię słucha, chyba jednak naprawdę jesteś duchem. My, Moki, myśleliśmy, że wszystkie duchy odeszły z Niwen. Odeszły daleko, żegnajcie duchy. Szukasz kogoś, a my znamy znajdywacza wspaniałego. Jest wspaniały Josza. Idź do strażnika moczarów. Kwolok pomoże ci odnaleźć właściwą drogę. A, musimy iść tutaj. Do strażnika moczarów. Dobrze, a tymczasem chodźmy w dół. Tutaj chyba nic nie ma, nie? Tak mi się wydaje.
Kiedyś zginę za tę ciekawość. No, gdzie ty? Dobra, tutaj mamy secret. Dobra, chodźmy w dół. O Jezu, się wystraszyłam. Wiem, że tam wcześniej też mieliśmy sporo miejsc, które mogliśmy odblokować też. Więc będziemy się wracać. Światło ze studni przepływa przez całe niwę. Łączy, leczy. No, tutaj będziemy mogli się teleportować, ale również zapisywać grę, więc jest to bardzo przydatne. Ja bym powiedziała, że bardzo, bardzo przydatne. To nie możemy się dostać, bo nie mamy jednej umiejętności, żeby móc rozwalić tę ścianę. Nie wiem, gdzie mam iść. Chyba tu. Tam byłam na górze, czy nie? Byłam. Dobra, weźmy sobie kamień. Przyciągnijmy tutaj. Gdyż zaraz będziemy mieli możliwość, żeby odblokować double jump. O jest. Nie wiem, gdzie idę, tak szczerze powiedziawszy, w tym momencie. Aha! Będziemy walczyć, super. A chodź tutaj. O! Już ty normalnie. Już? Wszyscy? No. Chwała ci za to. Tu nic nie ma. Gdzie lepiej zbierać te pieniądze, bo one się bardzo nam przydadzą w przyszłości. I tutaj właśnie mamy double jump. Podwójny skok. Jej! Tak, podwójny skok. Bardzo nam się to przyda. Bo dzięki temu będziemy mogli dojść do niektórych tutaj rzeczy. Co to za kamień? Wspinaczka. Wspinaczka bardzo nam się przyda. Bo dzięki temu możemy się, o, widzicie, wspinać po ścianach.
A tymczasem... Ło, się wystraszyłam. Bardzo się też to do walki przydaje, w sensie double jump. Bo możemy przy okazji uciekać od wrogów po prostu. Czekajcie, nie wiem, gdzie jestem na mapie. Ja mapę to będę tak molestować, <laughs> że sobie nawet nie zdaję się z tego sprawy, bo po prostu nie chcę się też zgubić. Nie no, kto by mi kazał iść dookoła, ja się uparam, że wejdę tędy i koniec. Dobra. Dzięki temu, że mamy double jump, nie dość, że możemy poruszać się szybciej, no to też pomoże nam to po prostu w walce z wrogami, tak? Bo widzę, że coś się tnie. Jednak mój procesor i karta graficzna średnio to znoszą. Okej. I musimy to popchnąć, żeby móc dostać się do kamienia bramy. No, chyba starczy. Nie mogę iść tędy, szkoda. Ale mogę go zabić. Mogę go zabić nawet na niego nie idąc. Tego mówiłam, że właśnie to dzięki temu jest ten double jump bardzo przydatny. Mamy jeden kamień, a gdzie jest drugi kamień? Ktoś się orientuje? Bo ja się trochę zakręciłam. Tutaj go nie mam. No, w ogóle chciałabym się wrócić tutaj po te rzeczy, bo bardzo nam się te rzeczy przydadzą. Bardzo dużo mamy eksploracji, no nie będę ukrywać, że będzie tego ho, ho, ho. Już sama wiem. A to ten nie miał kamienia? Jak on się tam nazywał? Tok? Tylko nie wiem, gdzie on był. Chyba że już mi się po prostu gin pokićkało. Ale to nie szkodzi. Gra jest naprawdę niesamowita. Dobra, zobaczmy. I musimy iść w lewo i tak czy siak.
Gin ty, nie wiem kim ty jesteś, jakiś skunkso coś tam. A, tu jest klucz, dobra. Już sobie przypomniałam. Okej, i lecimy dalej. Że będę miała momenty milczenia. Musicie mi wybaczyć, że po prostu skupiam się na grze. To jest chyba ściana, dokładnie, którą możemy rozwalić. Czemu nie mogę iść tam? Nie wiem, dziwne to było. W ogóle jakaś, nie wiem co to jest, ale wygląda strasznie. Już zabiłam się wcześniej, zanim do tego doszłam, <laughs> ale okej. Jezu, Ori. A, to jest to, co wybuchało. No. Tam widzę. O Jezu. Przydałby się potrójny jump. <clears throat> Widzę tam ten, kulę życia. Ori! Oczywiście najlepiej jest zbierać od razu takie rzeczy, choć czasami nie ma takiej możliwości. O, fragment ogniwa zdrowia. Bo po prostu nie mamy umiejętności do niektórych tam miejsc, żeby się dostać. Dobra, tutaj chyba wszystko. Chodźmy dalej. Nie ma tu nic, żadnego sekretu. To mi się niekoniecznie będzie chciało wracać. Pewnie i tak się jeszcze będę wracać, o, w nieskończoność. To nic nie ma? Chyba nie. <clears throat> Zobaczcie mój zachrypnięty głos. Ale też niedawno wstałam, więc... Okej, kolejna ściana do rozwalenia. O, i tutaj też. O Jezu, się wystraszyłam. No, coś się zacięło dziwne.
O, to jest kolejna ściana. Mogę ją rozwalić? Mogę, bo niektórych ścian się nie da rozwalić. <clears throat> Nie wiem, co to było, bo od razu znikło. A, jest fragment ogniwa zdrowia, dobrze. Okej. Czyli generalnie my idziemy w stronę wyjścia chyba. Tutaj było coś chyba? Aha, było już, dobra. Chyba tu mamy wszystko z głowy. O, tu jest Moki. Jesteś duchem, więc zadrżyj duchu, oto stoisz przed Mokiem odważnym. Wiem, nie brzmi to przekonująco, ale ja jestem odważny. Albo byłbym odważny, gdybym miał jakieś trofeum. Takie jak czaszka wyjca, albo jeśli to zbyt ciężkie, wystarczy kieł. Słyszałem, jak wyjec walczy na wschód stąd, może jakiś mu wypadł. Do odważnych świat należy, nowa misja. Czyli mamy znaleźć kieł wyjca na wschodzie. Wyjec to chyba ten pies, którego tutaj biliśmy, nie? A, jak walczy, no to my z nim walczyliśmy. Ciężko powiedzieć, czy można to nazwać walką, bo w sumie broniliśmy się, nie? O, jest tutaj ten kieł. Kieł wyjca. No i musimy teraz wrócić do Mokiego. Właśnie to są te misje też poboczne, wiecie, jest ich bardzo dużo. <clears throat> I dzięki temu też rozgrywka jest bardzo, bardzo urozmaicona. Patrzę, czy mogę się tam dostać, bo widzę, że... Ła! Jest tam ta komórka, czyli fragment <clears throat> niebieski. Chciałabym go zdobyć, ale chyba nie będę w stanie tam wejść. No właśnie, jest tuż, tuż nad nami tam. O Jezu. Chyba bez potrójnego skoku mi się tego nie uda zrobić. Bo się nie zaczepię po prostu, dobra. Wróćmy do Mokiego.
Och, prawdziwy kiełwyjca! Nikt teraz nie będzie wątpił w Moka odważnego. Proszę, to dla ciebie jestem odważny, ale także i hojny. No, zdobyliśmy gorecką runę. I kolejna runa właśnie znajduje się tutaj, gdzie chciałabym pójść, żeby móc troszeczkę poeksplorować. Bo właśnie na tym też rozgrywka polega, prawda? Na eksploracji, szczególnie, że świat jest, Jezu, giń. Giń ty, nie wiem, szopo, skunkso, coś tam. O, tutaj chyba jest. A, widzicie? Brawura, otrzymano nowy kamień. Zwiększa zadawanie i otrzymywanie obrażeń. A to nie chcę tego. Tutaj byliśmy. Ale musimy iść chyba... Jezu. Nienawidzę tego skunksa coś tam. Musimy iść chyba w dół, tak. W dół, w dół, w dół. Moglibyśmy też sobie tutaj poeksplorować trochę. Ale najpierw idziemy w dół. Tego niestety nie otworzę. O Jezu. Nienawidzę, jak one tak... One bardziej atakują niż kiedyś. W sensie niż w pierwszej części. Co, idziemy w dół? Nie byłam tu w dole? No nie, bo to jest jakiś też sekret. Pieniądze bierą, a ju. Dobra. Koniec wykupów! Jakby to moja Iza usłyszała, to by się zaśmiała. Przydałaby nam się mapa. Bardzo by nam się przydała mapa. Bo bym wiedziała, gdzie co leży. Kurczę, czemu ja idę dookoła? No, tam jest ten płomień.
Dokładnie to. Grecka runa. Przyda nam się to później. I stąd możemy iść trochę w lewo. Pójdziemy sobie. W sumie czemu nie? Bo Boże! Giń. Tu jest zablokowane. O Jezu. Nienawidzę tych pająków nietoperzy. Atakuje 3 razy. Potem zejdzie w dół chyba. Okej. Jakie węgorzo, nie wiem co to. No, jeszcze tam jest ten... Ta ropucha jakaś. Czy ja w ogóle zaatakowałam te jakieś brzydactwa? Chodźcie. Jeszcze jeden. No chodź, chodź do mamusi, chodź. Szkoda, że nie można go zaatakować, jak wiecie. Szybki healer. Boże, te komary. O, zabije mnie. Jak Boże kocham. O, udało się. Szybciej poszło niż kiedyś, jak grałam sama. Transfuzja. Zużywaj zdrowie, by rzucać zaklęcia, gdy nie masz już energii, ale nie jest mi to do szczęścia potrzebne. Tam już nie możemy iść, prawda? Nope. Dobra, to się może wróćmy i poeksplorujemy sobie te części.